Kolano w ten sposób, tylko idę w rest.
Okej. Tylko w ten sposób kolano?
Tak, bo w piłkę grałem, się rozsypało.
Aj, to niedobrze.
Ale
Ale dobrze jest, że pan tu dzisiaj jest.
z Płocka przyjechałem.
W imieniu Jezusa Chrystusa ja mówię sto procent teraz uzdrowienia, sto procent uzdrowienia kolana w tej chwili, na mocy imienia Jezus. Tato, dziękuję Ci za to. Dziękuję Ci. Niech pan zobaczy te kolana sobie. Spróbować wyżej trochę, więcej. Da radę czy nie? Na razie nie, okej. Jeszcze raz. Szybka modlitwa, Radek, Paweł i zobaczcie ten. I, i sprawdzajcie, czy się coś tam polepsza. No, proszę zobaczyć. No z wiarą, wiarą, no. Czy nie? Bo też nie ma co na siłę. Nie boli, czyli ból przeszedł.
To jest zdruzgotane.
Tak, ale to nie ma znaczenia. Właśnie, to nie ma znaczenia dla Boga, że jest zdruzgotane.
Właśnie to nie ma znaczenia.
Rozumiem.
Czyli był ból, tak?
Był.
A teraz?
Nie ma w ogóle.
Czyli nie ma bólu, to jest natychmiastowo, tak?
Tak.
To niech pan przyjmuje przez wiarę, że dla Boga to jest jak pryszcz na tyłku. Wszystko. Czy to grypa, czy katar, czy rak, z Bożej perspektywy to nie ma znaczenia, ok? Bo na tyle skończymy, bo na tyle jest widzę wiarę, ale ból przeszedł, więc brawo dla Jezusa. Mamy coś. Jak jest coś, to teraz trzeba o to więcej.